Oto mój pierwszy rozmówca, pan profesor Stanisław Rakusa-Suszczewski, biolog mórz i oceanów, który chadza teraz w chwale dwudziestolecia naszej obecności na Antarktyce, na Antarktydzie, w Arktyce. Panie profesorze, ratunku.
W Antarktyce.
Tak jest.
Kontynent jest Antarktyda, a obszar do sześćdziesiątego stopnia to jest również Antarktyka, a Arktyka to jest na północy i tam są niedźwiedzie, a na Antarktydzie są tylko wyłącznie pingwiny.
Jednak więc do panów zaglądają pingwiny.
Tak, zaglądają. Mamy bardzo blisko wielką kolonię pingwinów, które sąsiadują ze stacją, są często naszymi gośćmi.
Jacy Polacy byli pańskimi poprzednikami?
Było ich dwóch. W końcem dziewiętnastego wieku to był Arctowski i Dobrowolski, jeden z zaboru rosyjskiego, zesłaniec, uciekinier, drugi, który uciekł z zaboru niemieckiego. Obaj spotkali się w Belgii, uczestniczyli w pierwszej wyprawie, bardzo ważnej dla nauki wyprawie statku Belgica, który po raz pierwszy w historii badań antarktycznych i wmarzł w lody i przebywał tam przez cały rok.
Który z nich był świadkiem naszych wypraw po wojnie tam?
I,
Nie, nie tyle świadkiem, ile mógł o nich wiedzieć.
i żaden, żaden, ponieważ Arctowski zmarł w Waszyngtonie w pięćdziesiątym ósmym roku, a Dobrowolski troszkę wcześniej w Polsce.
Arctowski? Żaden? Kiedy pan tam pojechał i na jakiej stacji pan lądował?
Ja pierwszy raz byłem w sześćdziesiątym ósmym roku na stacji wtedy radzieckiej, Maładziożnej, a później jeszcze trzykrotnie, również na biegunie południowym, na stacjach amerykańskich. Spędziłem też rok, krótko mówiąc, około trzech lat w sumie byłem.
Panie profesorze, w okolicy pańskich pierwszych pobytów tam był kryzys rybołówstwa?
To były te czasy, połowa lat siedemdziesiątych. Zbliżał się w ogóle kryzys, a również w rybołówstwie. Wtedy myśl zbudowania tam stacji, ekspedycji morskiej, poszukiwania nowych zasobów, nowych łowisk, jak to się mówi, to był ten odpowiedni moment.
Co nam zostało z szumu wokół kryla, karguleny i jak się nazywa ta tenia?
No to ten.
No to nie, tego nie ma.
To był...
Szlak przetarty, sukcesów brak i skutków brak.
No nie do końca, dlatego że te ryby to myśmy zjedli na początku lat osiemdziesiątych. Natomiast kryla łowimy teraz, tylko że łowimy go dla Japończyków. Polacy dopiero się przyzwyczajają jeść owoce morza, krewetki, kalmary, natomiast wtedy, wtedy jeszcze tego nie.
Gdyby to się od razu nazywało krewetki, to może, znając je z literatury obcej,
No być może, ale tutaj <laughs> to był pokarm wielorybów, kryl nazwa norweska.
są jakieś limity tych połowów.
W tej chwili to się właśnie tak dzieje, to znaczy dzięki między innymi polskim badaniom została wprowadzona konwencja rybacka wprowadzone limity i rejony połowowe. Także w tej chwili ta gospodarka tam zasobami żywymi, odnawialnymi zasobami jest prowadzona rozsądnie.
Panie profesorze, w europejskim rynku parę paradoksów nas nie ominie. One są już teraz, tak?
I one są. To jest między innymi to, że my nie wyławiamy limitów z Bałtyku. W którymś momencie nawet był taki paradoks, że rybakom się bardziej opłacało <laughs> sprzedawać butelki na Bornholmie niż ryby łowić i sprzedawać.
A kto łowi tam, gdzie my możemy łowić?
No, łowią Duńczycy, łowią Niemcy na pewno. Może teraz ta sytuacja troszkę się poprawia, ale w dalszym ciągu nie jest to najlepiej.
Ilu naszych badaczy pracowało dotąd w tamtych?
Bardzo wielu już. Ja byłem z kolegą Krzysztofem Opalińskim jako jeden z pierwszych biologów, pierwszy dokładnie. Natomiast w tej chwili to jest już ponad czterystu badaczy, którzy tam spędzili wiele, wiele lat. I z tego powstawały kariery o często międzynarodowej sławie młodych ludzi. I do, nasz dorobek jest liczący się w świecie.
Inne nacje, jak były reprezentowane, w jakich ilościach?
Kiedy zaczynaliśmy, było tych krajów dwanaście, które były członkami Układu Antarktycznego. W tej chwili jest ich dwadzieścia siedem. To najlepiej świadczy o wielkim zainteresowaniu i kontynentem, i tym obszarem trzech oceanów dookoła kontynentu.
Panie profesorze, cokolwiek powiemy, jest to kontynent mężczyzn, a może być także postrzegany jako sartrowski sy- syndrom yy, piekło to są inni.
No może trochę.
Żyjecie tam ścieśnieni, ściśnięci.
Do pewnego momentu tak było. Rzeczywiście ja zimowałem w siedemdziesiątym czwartym roku z pierwszymi dwoma Amerykankami, które zimowały na Antarktydzie. W tej chwili już tam zimują całe rodziny, rodzą się dzieci, szczególnie wśród tych zespołów i stacji argentyńskich i chilijskich, które uważają Antarktykę i Antarktydę za swoje własne terytorium.
Jak się to ma do Układu Antarktycznego?
Te pretensje terytorialne są zamrożone, natomiast Układ Antarktyczny ich nie kwestionuje, także te kraje wykorzystują to i w paszportach często jest wpisane, że urodzony na terytorium antarktycznym Argentyny.
I jakie to ma skutki?
Skutki może mieć w przyszłości, na razie tych skutków jeszcze nie ma.
Rozumiem, że ten tort jest już tam dawno podzielony. I jak duża jest nasza część?
Nasza część jest taka sama jak wszystkich innych, ponieważ układ zamraża pretensje terytorialne, a obowiązuje w nim konsensus, a więc nasz głos jest równy głosowi tych największych.
A jak to było tam w latach osiemdziesiątych, kiedy mówi się, że nasza flota została skazana na banicję? To odpowiada rzeczywistości?
To był ten moment, kiedy nie mieliśmy łowisk, kończyły się możliwości połowowe w innych obszarach, flota zeszła wtedy w rejon Falklandów. Była wojna falklandzka, Polacy w jakimś sensie nawet byli sojusznikami może Anglików w tym konflikcie, ponieważ pływali dookoła Falklandów, chyba nawet i zdarzały się przypadki Jakichś informacji, przekazywania informacji o nalotach.
No właśnie. W jakim sensie?
Myślę, że to taka smutna część działalności obu tych krajów, bo ginęło dużo ludzi wtedy. No na szczęście sprawa jest historią.
Ale jeśli nasi marynarze schodzili wówczas na ląd, to jak się z nimi obchodzono?
Anglicy ich traktowali jako sojuszników wojskowych. Tak,
Otrzymywali obywatelstwo.
tak, tak, zdarzało się takie przypadki.
Panie profesorze, musi być aspekt polityczny. Nie ma dziś sprawy, która by nie miała aspektu politycznego. Jaki jest w tym przypadku?
No ja myślę, że to, co ja już wspomniałem, to znaczy jest to prawo głosu, uczestniczenie w decyzjach o, w koniec końców, kontynencie, który jest ogromnym kontynentem, większym niż Europa, to jest czternaście milionów kilometrów kwadratowych.
A jak pan widzi jego przyszłość?
Ja myślę, że to będzie kontynent i chciałbym, żeby to był taki modelowy przykład współpracy międzynarodowej, pokojowej współpracy, gdzie wojsko wykorzystuje się jedynie do celów pokojowych, do naukowych celów, gdzie nie potrzeba wiz, paszportów, nie potrzeba tworzyć granic.
Co jeszcze, co jeszcze mógłby zrobić pan profesor dla naszej obecności na Antarktydzie, oprócz tego, że oddał jej pan życiorys, część życiorysu, dorobek intelektualny i talent organizatorski?
No, jeżeli będę miał pieniądze, to będę się starał wyremontować tą stację i zostawić ją w przyzwoicie.
A ponadto?
No, a poza tym myślę, że bardzo istotne jest mieć następców i tutaj będę starał się również znaleźć młodych ludzi i zapalić ich do tej pracy tam.
A z czego musielibyśmy zrezygnować, żeby mieć duże pieniądze i tam je ulokować?
No, gdybym był na przykład bogaty i władny, to bym zrezygnował z jednego samolotu. dwadzieścia osiem milionów dolarów to by dało możliwość przez pięćdziesiąt lat prowadzić te badania na stacji Arctowskiego i obchodzilibyśmy siedemdziesięciolecie za siedemdziesiąt.
Pańska wyobraźnia jest w całej pełni altruistyczna, panie profesorze. <laughs> Pięknie panu dziękuję za udział w programie.
Dziękuję bardzo.